Nowotwór wykryła przypadkiem. Bolesne wyznanie uwielbianej dziennikarki TVP. Joanna Górska 8 lat temu usłyszała diagnozę, która wywróciła jej życie do góry nogami, potrójnie ujemny rak piersi o wysokiej złośliwości. Dziś, jako osoba w pełni zdrowa, mówi wprost, wczesne wykrycie to życie. Z okazji trwających dni walki z rakiem dziennikarka opowiedziała o leczeniu, emocjach, codzienności w chorobie i tym, co zmieniło się po wygranej walce z nowotworem. Diagnoza, która zmieniła życie Joanny Górskiej. Joanna Górska wspomina, że nowotwór wykryła przypadkiem, podczas urlopu, w czasie kąpieli. Coś niepokojącego, między pachą a piersią, wyczułam na urlopie. Przez przypadek, w czasie kąpieli. Początkowo myślałam, że może to zapalenie mieszka włosowego, ale intuicja mi podpowiadała, że nie jest to nic dobrego, mówiła dziennikarka w rozmowie z Plotkiem. Gwiazda miała wtedy 39 lat i była w jednym z najlepszych momentów swojego życia, regularnie się badała i wszystko zaczynało jej się układać. Szybko wykonane badanie USG uratowało jej życie. Potrójnie ujemny rak piersi o agresywności 95%. Bardzo szybko się rozwija i daje przerzuty. Mój nie zdążył zaatakować węzłów chłonnych i pójść dalej, wyjaśniła Górska. Podkreśla, że właśnie szybka reakcja dała jej jakiekolwiek szanse na walkę z chorobą. Jestem żywym dowodem dla tezy, że wczesne wykrycie to życie. Dlatego aż do śmierci będę działać na rzecz profilaktyki antynowotworowej, podsumowała. Jak wygląda leczenie w Polsce? System ciągle jest chory. Joanna Górska mówiła wprost o trudnościach, jakie wciąż napotykają pacjenci onkologiczni. System ciągle jest chory, a polskie pacjentki nie zawsze mają dostęp do takiego leczenia, jakie powinny mieć, stąd zbiórki na leczenie za granicą, przyznała. Dziennikarka miała szczęście, jej rak był leczony w Polsce według światowych standardów. Nie wszyscy jednak mogą na to liczyć. Każdy pacjent onkologiczny powinien wiedzieć, że ma swoje prawa, że może zmienić lekarza w każdej chwili i że na przykład ma zapisane w ustawie prawo do osoby wspierającej na każdym etapie leczenia i przy każdej wizycie, a szpital ma obowiązek mu w tym pomóc, zaznaczyła.
Zwraca też uwagę, że do onkologa można zgłosić się bez skierowania, wystarczy niepokojący wynik badań. Życie po diagnozie. Tak poradziła sobie Joanna Górska. Leczenie nie oznaczało dla niej rezygnacji z codzienności. Miałam 16 wlewów chemioterapii, operację oszczędzającą i 25 cykli radioterapii. To były ciężkie miesiące, ale robiliśmy wszystko, by nasze życie było normalne i aby rak go nie zdemolował, relacjonowała Górska. Dziennikarka starała się funkcjonować normalnie, chodziła do pracy, prowadziła program w telewizji, spędzała czas z rodziną i przyjaciółmi. Z perspektywy czasu podkreśla, że każdy ma prawo przeżywać chorobę po swojemu. Każdy ma prawo do takiego przejścia przez zdrowienie, jak mu odpowiada, to indywidualna sprawa, mówiła. Sama wielokrotnie zmagała się z czarnymi myślami, ale nie pozwoliła im zawładnąć swoją codziennością. Jak przyznaje, pomogła jej terapia i wspierająca obecność bliskich. Joanna Górska podkreśla potrzebę zmian w świadomości Polaków. Dziś Joanna Górska działa na rzecz edukacji i profilaktyki nowotworowej. Jej zdaniem rak powoli przestaje być tematem tabu, ale jeszcze jest dużo do zrobienia. Szczególną rolę przypisuje organizacjom pozarządowym i fundacjom pacjenckim, które edukują i wspierają osoby chore. Zauważa też, że wiele kobiet zaniedbuje swoje zdrowie, stawiając potrzeby innych ponad własne. Dziennikarka czerpała siłę z doświadczeń kobiet z zagranicy, które otwarcie mówiły o chorobie. Byłam też w amerykańskiej grupie trójujemnych. Ludzie otwarcie mówili, jak jest, bez problemu pokazywali łysą głowę, mówili o dolegliwościach. Chciałabym, aby nikt ze swoim rakiem nie chował się w czterech ścianach, nikt nie powinien się wstydzić, zdradziła. Dziennikarka wróciła do pracy w telewizji, prowadzi firmę szkoleniową, napisała dwie książki i jest prezeską Fundacji Silni Sobą. Jestem szczęśliwa, że po prawie 3 latach wróciłam do telewizji, zapraszam na pytanie na śniadanie. Mamy zgraną ekipę i staramy się, aby widz spędził z nami miły poranek, podsumowała. Dla niej najważniejsze jest dziś jedno, każdy dzień jest najważniejszy.